Będzie mi niezwykle miło przeczytać Państwu fragment mojej najnowszej książki, która nazywa się Muszki owocówki i mówi o losach uczestników grupy terapeutycznej. Poznajmy Sarę. Sara wracała ze szkoły wzdłuż Odry. Kaczek nie brakowało. Karmiących je babci z wnusiami też było niemało. Mogłaby tu przyjść z Oskarkiem, ale on pewnie wygadałby mamie niechcący, że kruszyli bułkę, którą dostała na śniadanie. Poczuła się totalnie samotna. Nawet z braciszkiem niewiele ma wspólnego, mimo że to przecież jej brat. Ale o czym ona może z nim porozmawiać? Czy o tym, że znów posypała grubą warstwę soli kanapkę, na którą miała ogromną ochotę? Zrobiła to celowo, żeby jej nie zjeść. A może o tym, jak jego ojciec wchodzi bez pukania do jej sypialni, żeby sprawdzić, czy już śpi? Albo nagle potrzebuje wyjąć coś z lodówki, kiedy ona przygotowuje sobie wieczorny jogurt z mrożonymi malinami. Nigdy nie zapomni o przesunięciu ręki po jej ciele, żeby sprawdzić, czy już staje się kobietą. Nienawidzi tego i tym bardziej nie chce się nią stać. Nie cierpi też tego obleśnego spojrzenia, kiedy musi się schylać, rozładowując zmywarkę, a Celestyn siedzi rozparty przy kuchennym stole i obserwuje każdy jej ruch, każdy skłon po kolejny talerz. Kiedyś próbowała to powiedzieć matce, ale ta uznała, że córka ma na celu poróżnienie jej z młodym małżonkiem. Udawała, że nie słyszy, nie widzi, nie wie. Oskarek pewnie by wysłuchał siostrzanego narzekania, ale jest za mały na takie rozmowy. W takim razie z kim ma rozmawiać? Komu się wyżalić? Kogo poradzić? Teraz stała nad częściowo zamarzniętą rzeką i tym bardziej czuła się samotna. Nie jest ani babcią, ani wnuczką, ani też tą całującą się parą, czy młodą mamą z wózkiem śmiejącą się wspólnie ze swoją córeczką. A jak zabawnie tata podrzuca suchy chleb, zanim go zaoferuje nadpływającym kaczkom. Ci wszyscy ludzie przyszli tu z kimś i dla kogoś lub czegoś. Ich celem było zimowe dokarmianie zwierząt, dla których swoją drogą ten chleb nie był najzdrowszą rzeczą na świecie, ale do którego się już przyzwyczaiły i nie zamierzały na zimę pozostawiać mroźnego kraju, bo tu miały pełne brzuchy przez cały rok. To jedzenie trzymało je tu, mimo że ryzykowały zamarznięcie.
Nie dam się omamić jedzeniu. Nie będzie mną rządziło, postanowiła kolejny już raz. Jem coraz mniej i żyję. Ludzie w szkole zaczęli zwracać na mnie uwagę, że tak fajnie schudłam ostatnio. To daje niezły power, żeby pójść jeszcze o jeden krok dalej. Podczas niedzielnych obiadków, kiedy wszyscy siedzą przy stole, tak rozmazuje ziemniaki po talerzu, żeby wyglądało, jakby je zjadła prawie wszystkie. Kotlet po kawałku ląduje w skarpetkach, do których dyskretnie się nachyla, gdy widzi, że wszyscy mają utkwiony wzrok w telewizorze albo w telefonach. Kiedyś brat zauważył, co ona robi i zapytał przy wszystkich, dlaczego wkłada kotlet do skarpetek. Już chciała zareagować, ale matka uciszyła go, bo akurat był ważny moment w serialu. Upiekło się. Musiała zmienić taktykę. A bratu coś tam nakłamać, kiedy znów zapytał o to podczas przygotowań do spaceru. Ciekawiło go, czy teraz kotlet będzie z nimi szedł na spacer w skarpetkach i butach zimowych jego starszej siostry. Po cichu, żeby mama nie usłyszała, opowiedziała mu historyjkę o kartoflu, który lubił ubierać się w skarpetki. Śmiał się, wymyślał kolejne warzywa i dobierał odpowiednie dla nich ubranka. Uff, udało się, ale wzmocniła czujność. Na szczęście w zimie nosi się długie rękawy. Coś tam zawsze się w nich zmieści. W tygodniu nie trzeba aż tak manewrować. Matki nie ma nigdy, kiedy Sara wraca ze szkoły, a głupiego Celestyna da się nabrać tekstem: zjadłam coś po drodze, albo byliśmy z ludźmi w McDonaldzie. Przechodziło gładko. Nic ich nie obchodzę. Może nawet gdybym umarła, to by się ucieszyli, bo nie mieliby ze mną kłopotów. Solidnie zmarzła. Czas wracać do domu. Wiedziała jednak, że dziś zrobi to. Nadszedł już czas. Przeszła koło opery, rutynowo sprawdziła repertuar. Właściwie to po co? Przecież może to zrobić w komputerze, ale tradycja to tradycja. Pooglądała kolejne wystawy na Świdnickiej. Trzykrotnie marszowym krokiem, bez zatrzymywania się, okrążyła rynek i równie szybko skierowała się do przejścia pod uniwersytetem. Tam tylko most, kilka ulic i już jest koło domu, na wprost Ołbińskiego kościoła. Po co szła dookoła Starego Miasta, mimo że ma do szkoły zaledwie 10 minut? Wiadomo, kalorie. To po pierwsze. A potem zaraz ten obleśny Celestyn, który z pewnością będzie siedział w domu na swoim wygniecionym fotelu przed telewizorem. Mama wzięła sobie młodszego staruszka pod opiekę. Jak tylko skończy szkołę, to spada z domu. Gdziekolwiek, byle jak najdalej stąd.
Może gdyby miała chociaż jedną koleżankę, to teraz odprowadzałaby się z nią do domu. Razem jechały tramwajem, żartowały z nauczycieli, kolegów, a potem natychmiast po wejściu do domu wysłałaby jej snapa, jak wchodzi do pokoju albo jak odrabia lekcję. Może gdyby miała, ale nie ma. Nie wraca z nikim. Sama odrobi lekcję. A jutro z pewnością ktoś będzie chciał od niej ściągnąć zadanie, bo przecież do tego ją tylko potrzebują. Dobrze, że chociaż tego chcą, bo inaczej stałaby sama jak kołek na korytarzu. W drzwiach już czekał Oskarek, który słyszał kroki na drewnianych schodach. Pójdziemy lepić bałwana? Zapytał z butkami w rękach. No dobrze, ubieraj się, odpowiedziała po bardzo krótkim namyśle. Nie miała zbytnio ochoty, ale lepsze to niż ten przygnębiający dom. Przynajmniej trochę kalorii spali, biegając z bratem po świeżym jeszcze śniegu. Na chodnikach i ulicach miał już wprawdzie szaro-żółto-bury kolor mieszanki piasku, błota i soli, ale na skwerku da się coś jeszcze znaleźć. Czy można by pobawić się w śnieżki, bo bałwana to raczej się nie sklei z tak sypkiego śniegu. Kiedy wrócą do domu, będzie mogła zrobić to. Dzień ciemniał, dość szybko stając się nocą. Okna rozświetlone żarówkami, przy stołach szczęśliwi ludzie. Ktoś czyta książkę, ktoś bawi się z dzieckiem. Gdzieś jakaś szczęśliwa para się całuje. Czyjś pies leży u stóp właściciela. Ciepły kot mruczy na kolanach. W jakiejś kuchni razem przygotowują kolację, a w inny chłopak robi ją dla swojej dziewczyny. Zadowoleni, syci, radośni ludzie. Mają kogoś bliskiego. Wracają do domu po długim dniu. Gdzieniegdzie jeszcze świecą się lampki na choinkach, mimo że już ponad miesiąc od świąt. Ktoś siedzi nad biurkiem i uczy się do ostatnich zaliczeń, a ktoś inny na kanapie wtulony ze swoją dziewczyną ogląda fajny film. Skąd to wie? Z wyobraźni. Tak właśnie powinno być za tymi oknami, za firankami, za storami. Tak też powinno być w domu, w jej domu. Ale nie jest. Dlaczego? Dlatego właśnie wie, że dziś jest ten dzień, kiedy zrobi to.